Cześć, jestem Waleria, witajcie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na recenzję kilku nowych produktów, które w ostatnim czasie mam u siebie i ciągle testuję. Mam na ich temat już swoje opinie, więc dzisiaj będę ich nakładać i porozmawiamy, co o nich sądzę. Zacznę od bazy pod podkład z marki Chanel, która wygląda w ten sposób. W sumie marka nie mówi, że to jest baza, że ten produkt się nazywa Skin Enhancer, czyli to ma być ten produkt, który udoskonala nam naszą skórę. Możemy używać go jak osobno, jako podkład, powiedzmy. Możemy używać jako bazę pod makijaż, możemy też mieszać z podkładem, możemy używać na makijaż, na podkład, więc możliwości jest tak naprawdę wiele i ja mam go w najjaśniejszym odcieniu. Ogólnie występuje ten produkt w trzech odcieniach i mój odcień się nazywa Soft Pink. Ma tutaj ten produkt składniki pielęgnacyjne, ale dla mnie to nie jest priorytetem. Będę go już nakładać. Najpierw nałożę go jako bazę na jedną stronę tutaj, bo zazwyczaj używam go trochę w inny sposób, ale chcę, żebyście zobaczyli, jak ten produkt wygląda solo na twarzy. Zobaczcie, konsystencja nie jest zbyt płynna, raczej jest kremowa. I ten produkt ma w sobie bardzo malutkie, rozświetlające drobinki, które tak naprawdę nie są widoczne, tylko że on daje taki efekt lekkiej po, poświaty. Ja gdy kupowałam ten produkt, myślałam, że to będzie coś podobnego do Hollywood Flawless Filter z marki Charlotte Tilbury i myślałam, że będę go podobnie używać, ale jednak nie jest to to samo, ponieważ tamten produkt Hollywood Flawless Filter jest bardziej rozświetlający, ma znacznie mocne to rozświetlenie niż ten tutaj z Chanel. Zobaczcie, nałożyłam cienką warstwę tego produktu. On ogólnie wyrównał odrobinę koloryt i dał efekt takiego rozświetlenia, trochę rozjaśnił moją cerę, ponieważ on jest taki lekko różowy odcień ma. Nie jest zauważalny na skórze, tylko daje taki glow.
Ja zazwyczaj używam ten produkt w inny sposób. Ja lubię go mieszać z podkładem. Mam tutaj u siebie podkład Charlotte Tilbury. Jak wiecie, to jest mocno kryjący podkład. Ja mam go w odcieniu cztery i ten odcień jest odrobinę za ciepły dla mnie. A tutaj mamy bardziej chłodny produkt, więc ja mieszam pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i powstaje akurat taki produkt, który mogę używać codziennie. To jest podkład Charlotte Tilbury i tyle samo wyciskam tego produktu z Chanel i po prostu mieszam. W taki sposób odcień robi się um, bardziej neutralny i konsystencja też tego podkładu się zmienia. On staje się bardziej nawilżający i łatwiej się rozprowadza na skórze, ale też jest długotrwały i kryjący. No i tak wygląda ten produkt na tej stronie nałożony jako baza pod podkład oraz razem z podkładem zmieszany i na tej stronie tylko zmieszany z podkładem. Dużej różnicy szczerze nie widać. Ten produkt ma też właściwości wygładzające, więc to jest bardzo fajnie i mi się podoba. Ogólnie powiem, że to nie jest produkt must have, ale cieszę się, że go mam, ponieważ od kiedy spróbowałam łączyć te dwie formuły, no to znacznie częściej używam tego podkładu, a tak naprawdę to nie używałam go ponad chyba pół roku, na pewno może dłużej, w ogóle nie sięgałam po ten produkt, ponieważ no, ma on za ciężkie krycie dla mnie i sama formuła też jest taka bardziej gęsta, za którą ja nie przypadałam, a połączenie tych dwóch produktów sprawiło, że lubię ten podkład bardziej. On lżej odczuwa się na skórze, naprawdę więcej nawilżenia jest dzięki tej bazie. Wygląda też na skórze lepiej. Ja mam skórę normalną w kierunku suchej, więc te dwa produkty do siebie bardzo pasują. Dalej używam również produktu z Charlotte Tilbury. To nie jest nowość, to jest produkt kremowy bronzer. Ja mam jego w najjaśniejszym odcieniu. On jest dosyć, ma taką zbitą konsystencję. Ja też go odłożyłam, powiem Wam, i zapomniałam o nim na chyba prawie na rok czasu, ale niedawno powróciłam do niego i się cieszę, ponieważ no jest to fajna formuła i fajny odcień, taki bardziej chłodniejszy Więc ja go używam mm, jako kontur i bronzer jednocześnie. Bardzo łatwo się rozciera ta formuła. To nie jest nowością na rynku, ale wciąż jest bardzo fajnym produktem, po który po prostu teraz e, często sięgam też. I zanim przyjdę do konturowania nosu, to użyję e, korektor pod oczy odrobinkę. Ten podkład Charlotte Tilbury ma takie dobre krycie, że ja czasami nie używam tak naprawdę korektora z tym podkładem. Następny produkt to jest nowość dla mnie oraz na rynku też ten produkt pojawił się stosunkowo niedawno. To jest produkt kremowy od marki Danessa Myricks i to jest róż w kremie. Tak on wygląda w środku, to jest odcień Jubilee i to jest taki ciepły odcień z drobiną, z odrobiną pomarańczki w sobie. Ja go lubię używać, szczerze mówiąc, pędzlem, ponieważ wtedy mam więcej kontroli. Ten produkt jest bardzo napigmentowany, więc ja biorę go odrobinę i żeby łatwiej on się rozprowadzał, w sensie bardziej równomiernie, to nadmiar ściągam na dłoń. Bardzo fajna formuła, ciekawa. To jest róż kremowy, ale daje efekt matowy, taki wygładzający bardzo, bo tutaj zastosowano technologię Absolite, raczej składnik Absolite jest dodany. Marka Danessa Myricks używa tego składniku również w swoim podkładzie, który też jest w takiej formie. Ja nie używałam tego produktu, ale słyszałam bardzo fajne recenzje na jego temat. Powiem Wam, że ten róż jest bardzo przyjemny. On łatwo się rozprowadza, e, chociaż jest super napigmentowany, ale nigdy z nim nie powstają plamy e, i daje efekt pudrowego produktu, czyli taki bardziej matowy. I utrzymuje się przez cały dzień, super utrzymuje się ten produkt.
Puder użyję z Hourglass pod oczy. To jest odcień Diffuse Light. Bardzo, bardzo stary puder, chyba już po terminie. A ja go używam. Dobra, no i paletka, Yucca Palette. Paletka została wypuszczona latem, ale uważam, że świetnie się sprawdzi również i w sezon jesienny ze względu na kolory. Powiem Wam, że nie jest to moja ulubiona paletka Nataszy, bo ta kolorystyka nie jest też moją ulubioną, ale jest to świetna paleta, w sensie, że nietypowe maty, nietypowe błyski, bardzo ładne. Troszkę za bardzo monochromatyczna ta paleta dla mnie. Chciałabym więcej tutaj różnorodności, jeżeli chodzi o kolory matowych oraz błyszczących cieni. Ale jest jak jest, więc ja wezmę. Dzisiaj ogólnie chcę wykonać taki makijaż, no powiedzmy bardziej musztardowy. Ja wezmę najpierw odcień ten tutaj Tipu, ten, i położę go na zewnętrzną część. Te błyski tutaj w tej palecie są przepiękne, tylko że tak naprawdę na oku to yy, wyglądają podobnie, przynajmniej dwa, dwa z pięciu odcieni wyglądają bardzo podobno na oku, więc można byłoby włożyć może trochę inny odcień błyska. Dodawała tutaj o góry ten odcień cytrin. No jak zwykle jakość matów jest świetna, ja uwielbiam matowe cienie Nataszy Denony. Przy linii rzęs nałożę ten odcień akacja, który jest bardzo podobny do odcienia Tipu, ale odrobinę ciemniejszy. Odcień ten tutaj pomarańczka.
Rozblenduję go odcieniem Fushi. Zrobię sobie kreskę tym tutaj odcieniem ciemno-zielonym. I dalej ten błysk. Ten błysk ma w sobie oliwkowy podton, się nazywa Makia. Idzie na środek. A na dole tutaj na środku nałożę kredkę po prostu w linii wodnej. Kredka z marki Lamel i cień Camu Camu. Ok, odtwarzam to samo na tym oku, wytuszuję rzęsy i robimy makijaż ust. Do makijażu ust użyję kredkę z marki Nabla. To jest numer trzy, bardzo fajna kredka żelowa. Ona jest też bardzo trwała. Ja użyję ją w ten sposób, że podkreślę sobie tylko środek ust, u góry i na dole. Tym samym uzyskam po prostu taki bardziej pełny usta. Ta kredka zastyga dosyć szybko. I na usta ja użyję ten sam produkt, który używałam na policzkach, ponieważ, ponieważ właśnie w ten sposób go można używać. I to chyba jest pierwszy produkt stworzony do policzek i do ust, który faktycznie fajnie sprawdza się i na policzkach, i na ustach. Na usta ja lubię nakładać go paluszkiem i on daje taki efekt matowy, bardzo komfortowy na ustach. Niezbyt długotrwały, ale wystarczająco trwały dla mnie. I na środek dam go więcej. Może odrobinę rozświetlacza z Rare Beauty.
Teraz bardzo szybkie podsumowanie tych produktów. Na temat bazy z Chanel ja już wszystko powiedziałam. Bardzo lubię to, że ten produkt nadaje się do mieszania z innymi produktami, z podkładami. Robi z nich um, taki lżejszy produkt, daje faktycznie nawilżenie, które jest wyczuwalne i potrzebne dla mnie przynajmniej. Daje odrobinę takiego rozświetlenia i wygładzenia, więc to mi się podoba w tym produkcie. Czy to jest must have? Ja już mówiłam, że nie. Jak tylko go skończę, to powtórnie myślę, że nie kupię, ale e, używam go z przyjemnością. Ten produkt uwielbiam i chcę mieć więcej odcieni. Bardzo ciekawa formuła, jak już wspomniałam. Bardzo ładny i łatwy w uzyskaniu efekt daje ten produkt. Wszystkie odcienie tutaj są takie mocno wibrujące i na pierwszy rzut oka wystraszają, szczerze mówiąc, ale łatwo się rozcierają, nie powstają plamy, w ogóle to jest bardzo łatwy w użyciu produkt i bardzo mi się podoba. Paletka, Yucca Palette? Jak już mówiłam, nie jest moja najbardziej ulubiona. Bardzo taka paletka pod specjalny nastrój chyba. Ja w lato wyjęłam kilka odcieni tutaj i zamieniłam ich z tą paletką pastel, czyli połączyłam te dwie paletki w jedną i w taki sposób najwięcej używałam tej palety. Dla mnie tutaj odcienie te wszystkie są za bardzo brudne, powiedziałabym, chociaż dzisiejszy makijaż mi się podoba. I bardzo podobają mi się te błyski, poziom ich błysku bardzo mi się podoba. Pokażę Wam może szybkie swatche. Tu są cztery takich odcienie mocno błyszczących, a piąty jest tutaj standardowy metaliczny cień. I zobaczmy. To jest odcień Plantazja. To jest bardzo podobny na oku e, odcień. Te dwa odcienie na oku wyglądają bardzo podobno. I to jest odcień Komorebi.
Następny odcień to jest ten, który dzisiaj położyłam. Nie, następny odcień to jest odcień Elysian i to jest bardzo ładny, taki chłodny, szaro-srebrny odcień, w którym są też drobinki fioletowo-różowe. I tutaj ten odcień, który dzisiaj położyłam na powiekę, który ma w sobie drobinki złote, a baza jest taka oliwkowa w odcieniu haki. Bardzo ładny błysk dają te, cie-, te cienie, ale jak mówiłam, chciałabym więcej różnorodności. I ten, i ten tutaj piąty odcień do porównania to jest po prostu metaliczny cień, bardzo ładnie się nadaje do, ja go często używam w kąciku oka. Widzicie, że poziom błysku jest inny i w tych tutaj czterech odcieniach są takie większe drobinki, a tutaj w ostatnim nie mamy tych drobinek. Cóż, to już wszystko na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną. Dajcie znać w komentarzach, czy próbowaliście któryś z tych produktów, które dzisiaj pokazywałam i co sądzicie na ich temat. I do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!